W tym tygodniu aktywny mamy kolejny challenge o nazwie Patrz i podziwiaj w rajdzie Upadek Króla w Encounterze z Ogrem. Challenge aktywny jest w tym tygodniu, kolejna jego możliwość pojawi się za 5 tygodni. Ponownie polecam wykonać challenge w wersji Master ze względu na lepszy loot, jednak challenge może zostać wykonany również w wersji normalnej najazdu. Zasada challenge'u jest dosyć prosta, jednak jedyna trudność, jaką tu napotkamy, jest trudność przetrwania, zwłaszcza wersji Master. Na czym polega nasz challenge? Dotyczy on dwóch osób zajmujących się spojrzeniem ogra, czyli dla przypomnienia jeden gracz stoi z tyłu areny i strzela w żółte bąbelki na plecach bossa, następnie ten gracz po otrzymaniu spojrzenia ogra przesuwa się na tył drużyny, która zadaje obrażenia, stojąc w bajorku, które powstało po rozbiciu kuli na suficie. Po czym kolejno drugi gracz strzela w bąbelki ogra na jego plecach w momencie, gdy czas spojrzenia ogra, który posiada pierwszy gracz, dobiega końca. W naszym challenge dwójka graczy musi wykonać dodatkowy ruch, a mianowicie stanąć w jeziorku razem z drużyną i strzelać w brzuch ogra. Podstawową zasadą tego challenge'u jest, aby gracz, który strzela w bąbelki ogra, zrobił to w momencie, gdy drugi gracz stoi w jeziorku i z drużyną i pod koniec jego czasu. Gracz, który zabiera spojrzenie ogra, nie musi więc cały czas stać w jeziorku razem z drużyną. Ważne, by stał on około 5 do 10 sekund przed zakończeniem jego czasu spojrzenia i ważne, by drugi gracz strzelił w plecy ogra, zabierając jego spojrzenie w momencie, gdy drugi gracz odpowiedzialny za spojrzenie stoi aktualnie w jeziorku przed jego czasem zakończenia spojrzenia ogra. W mojej praktyce wygląda to następująco. Gracze odpowiedzialni za spojrzenie ogra o nazwie A i B. Gracz A strzela w plecy ogra i biegnie na tył drużyny, by ogr spojrzał w jego kierunku, a następnie, gdy czas spojrzenia dobiega do 10 sekund, wchodzi on w jeziorko, gdzie stoi z drużyną. W tym czasie gracz B strzela w plecy ogra, idzie on na tył drużyny, gdy czas spojrzenia ogra dobiega do 10 sekund, gracz B wchodzi w jeziorko do drużyny, a gracz A strzela w bąbelki. Powtarzamy cały schemat. Trudnością jest tu przetrwanie, zwłaszcza na masterze, gdy gracz ze spojrzeniem stoi w jeziorku razem z drużyną, ogr atakuje tego gracza, czyli również całą drużynę za pomocą czarnych kulek, które zniszczyć może tylko osoba mająca spojrzenie. Aby przetrwać ten atak, najlepiej będzie, jeśli w drużynie znajdą się czarownice ustawieni na leczącego Wella studnię leczącą.
Jeśli gracz, który ma spojrzenie ogra i ma też studnię leczącą lub osoba w jeziorku, wtedy gracz ten może bezpośrednio iść do jeziorka, by nie zabić drużyny, stojąc na studni leczącej. Jeśli nie, taktyka 10 sekund zadziała najlepiej, jeśli nie ma aktywnej studni leczącej w danym momencie. Challenge nie zostanie udany, jeśli na przykład gracz B zabiera spojrzenie ogra, ale gracz A nie stał w tym momencie w jeziorku. Jak również to się zdarza, gdy gracz B zabiera spojrzenie ogra, ale gracz A został w tym momencie odepchnięty przez straż z jeziorka, czyli nie stał on w jeziorku, podczas gdy drugi gracz zabiera spojrzenie. Wtedy challenge jest nieudany. Życzę udanej rozgrywki.